Sebastian, no w końcu udało się tą bramkę zdobyć w ostatnim meczu. No, miałeś wiele sytuacji w tym sezonie, no i, i w końcu radość była spora.
Powiem szczerze, że jakoś, jakoś super, super, e, jakoś bardzo się z tego nie cieszyłem, bo, bo e, trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że każda cegiełka gdzieś tam dołożona, e, każdy z nas jako zawodnik e, stara się przede wszystkim e, tak wpłynąć na drużynę, żeby drużyna wygrywała mecze. My dzisiejszy mecz e, zremisowaliśmy i, i wiadomo, że w którymś tam w momencie, kiedy się strzela tą bramkę, to gdzieś tam w środku taka, taka drobna radość jest, no bo to jest normalne, ale, yy, ale też zdawałem sobie z tego sprawę, że to był początek meczu i, i wszystko jeszcze się mogło zdarzyć, bo, bo taka jest piłka. No i niestety się skończyło tak, że, że zremisowaliśmy, także yy, na pewno radość z tej bramki po meczu na spokojnie byłaby większa, gdybyśmy zwyciężyli w tym spotkaniu.
Co się stało? Prowadziliście dwa do zera, momentami fajnie wyglądaliście na tle Jagiellonii, a jakby potem takie cięcie i, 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 no i remis.
Myślę, że w drugiej połowie za bardzo się troszeczkę na początku cofnęliśmy, oddaliśmy pole gry yy, drużynie przeciwnej i yy, to powodowało, że, że było mnóstwo gdzieś tam jakichś takich zawiązywanych akcji przez, przez właśnie Jagiellonię po naszym polu karnym. Robiło się coraz groźniej, coraz groźniej. Często też yy, popełnialiśmy mnóstwo fauli. Yy, Mieliśmy dużo, dużo takich właśnie sytuacji, gdzie były stałe fragmenty gry, stworzyło się coraz większe zagrożenie. Yy, Graliśmy bardziej z kontry, gdzieś tam tych parę kontr było dosyć groźnych, mieliśmy kilka okazji do strzelenia bramki, nam się nie udało. Po moim błędzie praktycznie na dwa, przy, przy bramce na dwa dwa moje nie, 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 niezbyt mocne podanie zostało przecięte przez zawodnika i, i przez to, przez to żeśmy stracili drugą bramkę, bo, bo Jagiellonia wtedy właśnie zagrała z tej takiej klasycznej kontry i, i niestety straciliśmy tego drugiego gola. Jest mi przykro z tego, z tego powodu. No ale co, już koniec sezonu i teraz już tak naprawdę nic nie zrobimy. Z perspektywy tych, tych ostatnich meczy to trzeba się cieszyć, że, że po prostu udało nam się utrzymać i, no i trzeba patrzeć optymistycznie w przyszłość.
Cracovia jako beniaminek utrzymała się w Ekstraklasie. Myślisz, że można więc sezon zapisać na plus?
Szczerze nie, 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 nie ma, nie ma możliwości, żebym się zgodził z tym zdaniem, bo drużyna, która po pierwszej rundzie zajmuje siódme miejsce i, i gdzieś tam w kuluarach i ogólnie też w mediach i przez większość fachowców i ludzi, którzy znają się na piłce, jest wymieniana w gronie, w gronie tych kandydatów do wejścia do tej pierwszej ósemki, no musi, musi sobie poradzić z tym wszystkim i, i, i właśnie to przynajmniej z mojej perspektywy mnie to bardzo boli, że, że jako drużyna nie podołaliśmy temu, temu, temu zadaniu, bo, bo tak naprawdę brakowało dosłownie, można by było powiedzieć, tej jednej, jednej przysłowiowej bramki albo gdzieś tam niestraconej bramki. Meczy było mnóstwo, w każdym jednym może, możemy znaleźć mnóstwo błędów, mnóstwo takich momentów, gdzie, gdzie mogliśmy tej bramki uniknąć albo tą bramkę zdobyć i to praktycznie zmieniłoby bieg historii, bo, bo, bo wchodząc do ósemki już byśmy grali na pewno w inny sposób i inaczej wszystko by wyglądało. A skończyliśmy, z tego co mi wiadomo, na czternastym miejscu i myślę, że Cracovia nie, zas- nie, nie zasługuje na takie miejsce w Ekstraklasie.
Oczywiście jako klub, bo, bo jako drużyna, skoro zajęliśmy czternaste miejsce, to najwyraźniej na takie sobie zasłużyliśmy i ja mam nadzieję, że to będzie taka, taka dobra lekcja, bo, bo, bo sporo z zawodników na pewno tutaj zostanie w tej drużynie i mam nadzieję, że w następnym sezonie, kiedy, kiedy wszystko zacznie się od nowa, dobrze przepracujemy okres przygotowawczy, to, to, to wszystko się tak nakręci, że e, jeśli uda nam się powiedzmy po pierwszej rundzie zająć jakąś dobrą pozycję, to już potem na tym doświadczeniu i znając, znając przeszłość obronimy to, a pójdziemy jeszcze do przodu i, i będzie wszystko ok.